Przeglądając stronę internetową szkoły, zauważyłem, że panie kompletnie nie znają się na odzieży. Czas płynie, a moda też się zmienia.
Zapraszamy na scenę pan Mrówkę z krwi i kości. Wystająca słoma z kaloszy ukazuje, jak robotna jest ta kobieta. Jej uroda jest niesamowita i wciąż szuka swojego męża. Brawa, brawa, kochani!
Idąc nurtem czasu, mamy przedstawicielkę młodego pokolenia. Przed Państwem Conchita Wurst, kobieta z brodą, która stawia na naturę, a pieniądze na maciki wydaje na barbera.
Dziękujemy Conchicie. Przedstawiamy teraz panią z miasta. Torebka i okulary są jej atrybutem. Cienki papieros to pewne jej wizerunek. Jej gust sugeruje, że nie jest on dla każdego. Brawo, kochani, brawo! Gromkie brawa, kochani!
Teraz przyszedł czas na imprezowiczkę. Dla tej młodej damy weekend bez wyjazdu to już wygrana. Jej roztańczony klub sugeruje, że przygotowuje się na wieczór.
Klaszczemy, kochani! Dodajmy jej otuchy!
Zapraszamy kujonkę. Grzeczna i zawsze ułożona. Stroni od imprez i alkoholu. Jej najlepsi przyjaciele to Da Vinci, Van Gogh, a skropię ubiór, popularne książki ukazują ją jako intelektualistkę, na której niejeden chłopak zawiesił oko.
Wielkie brawa dla naszej kujonki. I ostatnia już modelka to nauczycielka, kobieta surowa i stanowcza. Gdy wchodzi do klasy, w jednej chwili zapada cisza. Linijka w jej dłoniach sugeruje, iż nie znosi sprzeciwu. Przez jej długie i zgrabne nogi niejeden uczeń nie mógł się skupić na lekcji. Wielkie brawa dla naszych piękności.
Kalkulatorki lubi używać, lubi. Tutaj coś tutaj tak od ciebie cyframi ciągnie, tak? Coś tutaj literki, cyferki, coś. Już nie ma i nie. Jeden zniknął. Kurczę. Zaraz, zaraz zobaczymy. No jakieś mi swoje pewnie wzięły. Jakieś tutaj, jakieś aniołki na pewno tutaj podkradły. Ja tutaj widzę, kochanieńka, widzę. Też pokaż rączkę, pokaż. O, też tak samo. Długa linia życia w tej szkole. Długa. Długa. A szanowana to jest jeszcze tu, no widzę.
Tak, tak. Lubisz sobie pośmiać, ale czasami te twoje niespodzie cię naprawdę wkurzają, co? No. Tak, tak. A ten kalkulatorek to chyba jakby uczeń ma, ale ja ci to nie widzę, nie widzę jeszcze, ale zrobisz im, kochana, karną kartkóweczkę, od razu się znajdzie, to ci mówię. No, myślę, że już tutaj nic nie widzę, ale już mnie głowa zaczyna boleć, ale może jeszcze jedną panią, ale tobie dziękuję, życzę wszystkiego dobrego, kochanieńka. Tutaj jeszcze, tutaj takie złe wiatry coś ciągną, tutaj ta strona jest bardzo dobra. Bardzo ta strona jest dobra. Tutaj może ta, o, tutaj też czuję, takie tutaj emanują serduszka, ale tutaj do mnie aż aura odpada. Tu zapraszam, zapraszam. Brawa, brawa, kochani, zapraszam, zapraszam. Oj, wiązania jonowe, coś tutaj czuję, coś z chemią, kochanieńka, ty chyba masz do czynienia. O, tak samo, długa linia, długa linia życia w tej szkole widzę, o, a tutaj jakby no coś przecina. Oj, może jakiś awansik, może awansik, coś, nie wiem, nie wiem, kochanieńka. Oj, lubisz ty tą chemię, lubisz, lubisz. Tak. Ty się czasami nazywasz Mendelejew, kochanieńka? Nie? A tutaj, a co tu jeszcze? A może coś w kuli? Zobaczymy, co tutaj u ciebie w tej kuli widzę. O, uważaj na te swoje kwasy, bo tam może ci ktoś tego. No i widzę, o! Będziesz miała kartkóweczkę zaraz, z chwilą czasu. O, uważaj na tego bruneta pod ścianą. On tam będzie coś kombinował. Uważaj, uważaj, kochanieńka. A tak prywatnie to myślę, że szczęśliwa ty jesteś, widzę, szczęśliwa jesteś, tak, tak. Na furę fajną też widzę tam u ciebie. No, a co tu jeszcze? No, już kula nic więcej o tobie nie mówi. Nie mówi, kochanieńka. Jedynie co tu jeszcze mogę ci życzyć, to zdrowia, szczęścia i radości. Dziękuję bardzo. Ale tutaj to mi tak wysysa energię. Tutaj ta jedna, coś tu z deltą mi się kojarzy. Tu, kochanieńka, ja już nie będę brać chwilek, bo już mnie tak głowa boli, ale tylko rączkę. Ty się nie martw o tych maturzystów. Oni tą maturę zdadzą. Kiedyś na pewno. Dziękuję wam bardzo, kochanieńkie.
Remember those walls I built? Well, baby, they tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I never let you in, but I never really have a heart. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I have you breaking. Is a risk I'm taking. I can never gonna shut you out. Everywhere I look now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray you won't fade away. Halo, halo, I can see your halo. Halo, halo, I can see your halo. Keep me wrapped around the sun, pulling through my darkest night. You're the only one I want. I think I'm addicted to your light. I swore never go again, but this no leave me. Gravity can't forget to pull me back to the ground again. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. Is the risk I'm taking. I can never gonna shut you out. Everywhere I look now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written now on your face. Baby, I can feel your halo. Pray you won't fade away. Halo, I can see your halo. Halo, I can see your Halo, halo, I can see your halo. Halo, I can feel your halo. Halo, I can see your halo. Halo, I can feel your halo. Halo, I can see your halo. Halo.
Dziękujemy, Andrzeju.
Które ilustrują walkę kobiet o wyzwolenie i uzyskanie pełnych praw w społeczeństwie.
Gdy ludzie zamieszkali w niebezpiecznych osadach, dziewczyny i kobiety nie miały równego statusu. Żonę porywało się w obcej wiosce, zdobywało na wyprawie wojennej lub poprzez handel wymienny rodzin.
Jej cena zależała od zamożności rodów i wartości, jaką posiadała przyszła żona. Małżeństwo nie było tylko sprawą obojga zainteresowanych, ale stawało się tematem do dyskusji dla wszystkich krewnych.
Czci Boże,
Dzisiaj mija 18 lat, odkąd cię urodziłam. Jesteś już dużym, silnym mężczyzną. Już nadszedł czas, żebyś przestał chodzić z ojcem do lasu łowić sarny i zające. Powinieneś złowić coś cięższego.
A co mam ci złowić, matko?
Żonę powinieneś złowić.
A po co ci żona, matko?
Żona ma być dla ciebie, Gamoniu. Masz w końcu założyć rodzinę, wybudować dom, mieć dzieci. Mi żona do niczego nie jest potrzebna.
Masz rację, jestem gamoń, ale zobaczysz, znajdę żonę i przyprowadzę ci ją tutaj, żebyś była ze mnie zadowolona.
Żona ma być dla ciebie, Ściborze. Dla ciebie i dla twoich dzieci. Nie rozumiesz tego?